Dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku będziemy testować sobie kolejny catering dietetyczny. Tym razem mamy tutaj catering od Kuchni Wikinga. Jest to jeden z popularniejszych cateringów na terenie Polski, jeśli chodzi o właśnie diety pudełkowe. Także zamówiłam sobie dzień próbny i zobaczymy, co będzie dzisiejszego dnia, czy będzie to smaczne, czy nie. Dam Wam moją szczerą opinię, powiem Wam, co jest na plus, a co nie. Także jeżeli jesteście zainteresowani tą serią, jeżeli lubicie tą serię, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapki w górę, jakiś fajny komentarz, dać znać, jaki kolejny catering przetestować, a my lecimy już z pierwszym posiłkiem, czyli śniadankiem i pokażę Wam, co dzisiaj catering przygotował na śniadanie.
Mamy tutaj śniadanie na słono, jest to chlebek ze śliwką, frankfurterki, warzywka i do tego dip musztardowy.
Mamy tu już nasze śniadanko i teraz tak, tak jak w poprzednim przypadku mamy tutaj dietę bogato białkową z tysiąc osiemset kalorii. Mamy tutaj pięć posiłków i to jest właśnie jeden z nich, czyli nasze śniadanie, frankfurterki, chlebek ze śliwką plus warzywa i dip musztardowy. Jeśli chodzi o dietę, to za taki jeden dzień zapłaciłam około siedemdziesiąt złotych. Trochę dużo, najwięcej jak do tej pory. Poprzedni catering kosztował chyba około tam sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu, nie pamiętam dokładnie. Ten kosztował siedemdziesiąt złotych. Dopłaciłam chyba dwa złote za napój taki, który chciałam spróbować po prostu, no ale tak czy siak około siedemdziesięciu złotych to jest. Dobrze, próbuję sobie teraz wszystkiego i zobaczymy, jak to smakuje. Spróbowałam już wszystkiego i tak, chlebek spoko. Trochę suchy, trochę czerstwy, tak mi się przynajmniej wydaje, ale to, że jest dodatkiem, dodatkiem śliwki, dla mnie ok, ja lubię, więc całkiem spoko. Kiełbaski bardzo dobre, warzywka też spoko, świeże. Jeśli chodzi o dip, średnio mi smakuje, jest jakiś dziwnie kwaśny, więc nie będę go jadła, jakoś nie podszedł mi. Ogólnie całe śniadanie jak najbardziej na plus. Plus taki, że jest to śniadanie na słono. Wiecie, że, ten, że lubię śniadania na słono, także dla mnie ok. Zobaczymy, jak będzie z poziomem nasycenia po nim, bo objętościowo nie jest ono jakieś duże. Plus ma około tam trzysta, już Wam dokładnie mówię, trzysta trzydzieści kalorii w zaokrągleniu, więc mało trochę jak na śniadanie. No ale mamy dzisiaj pięć posiłków, więc te po prostu posiłki będą mniejsze objętościowo i mniejsze kalorycznie, bo jest ich pięć, więc więcej. Ogólnie śniadanie oceniam na takie cztery na pięć. Smaczne, tylko ten dip był taki średni, ale tak to jest wszystko jak najbardziej na plus. Także ja sobie zajadam, kończę to śniadanko i widzimy się przy kolejnym posiłku. Zjemy sobie drugi posiłek. Minęło około trzy godziny od naszego śniadania i jestem już troszeczkę głodna, albo może nie tyle co głodna, co po prostu mam ochotę na coś słodkiego i jakąś przekąskę. Więc otworzyłam sobie tutaj już O, sernik. To jest skyrnik, czyli fit sernik z owocami, który ma dwieście pięćdziesiąt kilokalorii. E, I składa się z dwóch kawałeczków, oj, coś mi wypadło, takiego oto sernika. Mamy tutaj jakiś ciasteczkowy spód, do tego taką masę serową, e, i na górze zapieczone owoce. Spróbujmy sobie. Pachnie bardzo ładnie. Jest naprawdę bardzo dobry. Na górze są jakieś dosyć kwaśne owoce. Wydaje mi się, że tutaj jakieś maliny. Widzę chyba porzeczki, ale nie jestem pewna. E, masa serowa jest, e, troszeczkę słodka, do tego taki ciasteczkowy trochę spód. Bardzo fajna propozycja i bardzo smaczne ciacho. Jak dla mnie super. Ja lubię sobie w ciągu dnia, dnia zjeść coś słodkiego, więc na przekąskę, mm, taki serniczek jak najbardziej ok. Jest mega, mega dobry. Czas na obiad, moi drodzy. Mamy tutaj coś, co brzmi naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bo jest to curry z indykiem, ciecierzycą, batatem, e, serwowane z ryżem, ze szpinakiem i orzeszkami ziemnymi. Porcja dosyć spora, kalorycznie pięćset trzydzieści jeden kalorii. Podgrzeję to sobie i pokażę Wam, e, jak to wygląda i sobie spróbujemy, czy jest dobre. Moment, wygląda to w ten sposób. Mamy już nasze jedzonko. Może nie wygląda ono smakowicie, bo wymieszałam wszystko i razem podgrzałam, e, więc wiecie, ten ryż wymieszał się z sosem, ale to nic. Uwaga, pachnie bardzo ładnie mm, i właśnie pachnie takim curry, troszkę mleczkiem kokosowym, także uważam, że to będzie bardzo dobre. Jak to poczułam, to już jestem taka głodna. Także próbujemy, uwaga. Mega, mega dobre, naprawdę. Totalnie moje smaki. Mega mi to smakuje. I co fajne, ryż nie jest ani za twardy, ani nie jest rozgotowany. E, to samo z warzywami, też fajnie chrupią, ale nie są twarde, nie są takie, wiecie, rozgotowane. Miękkie mięsko, cudnie, naprawdę. Bardzo, bardzo mi smakuje. I do obiadu wypijemy sobie, e, napój. Wzięłam jakiś gazowany napój z dodatkiem magnezu i witamin. On jest bez cukru i miał być to smak chyba tropikalny, z tego co pamiętam. Tak, smak tropikalny. Wzięłam na spróbowanie, e, właśnie dopłaciłam chyba za to dwa złote około, także spróbujmy. Lubię sobie czasami wypić do obiadu właśnie coś gazowanego, a żeby nie celować właśnie w jakąś kolę, no to tutaj of-, w ofercie było do zakupu właśnie takie napoje chyba w trzech smakach. Myślę, że może być cały spoko, całkiem spoko. Pachnie bardzo ładnie. Spróbujmy.
U, mega dobry, taki egzotyczny trochę smak. Em, czuć właśnie jakiegoś ananasa, mango może, coś w tym stylu. Bardzo dobre i nie jest jakoś bardzo, bardzo gazowane. Takie w punkt, także do obiadu będzie pasować idealnie. Kolejna bardzo, bardzo fajna i bardzo dobra propozycja. Naprawdę, póki co jestem bardzo zawo-, zadowolona z tego cateringu e, i spokojnie z takiego mogłabym korzystać, e, non-stop, jeżeli tak to by wyglądało oczywiście codziennie. Bo wiecie, ja nie jestem przekonana za bardzo do cateringów, wolę sobie ugotować sama, e, bo zawsze miałam takie przeświadczenie, że po prostu te posiłki nie są zbyt dobre, e, z tych pudełek, a to się powoli zmienia, bo z każdym kolejnym odcinkiem jest coraz lepiej. Jeżeli nie widzieliście poprzednich, to oczywiście zerknijcie sobie, jak oceniałam inne cateringi. No, także zajadam do końca, e, no i widzimy się oczywiście potem.
Kolejnym posiłkiem z naszego cateringu był koktajl. Był to koktajl owocowy z dodatkiem bazylii i byłam bardzo ciekawa, jak to połączenie bazylii będzie wyglądało w takim koktajlu. I powiem Wam, że było naprawdę bardzo fajne, dodawało troszeczkę takiej nutki orzeźwienia. Cały koktajl miał około dwieście pięćdziesiąt kalorii i bardzo mi smakował.
Mamy już, kochani, godzinę około dziewiątej i lecimy z naszym ostatnim dzisiaj już posiłkiem. Słuchajcie, to jest dosyć śmieszna propozycja. Posłuchajcie, co tutaj jest. Domowa sałatka jarzynowa z kurczakiem i bułeczką musli. Trochę dziwne połączenie, trochę taki vibe świąteczny. E, ja sałatkę jarzynową lubię, ale lubię taką, którą robi moja mama. I teraz jestem ciekawa, czy taka będzie podobna, czy będzie mi smakować, e, czy też nie. Do tego kurczak, z tego co widzę, to jest on tutaj pieczony i do tego bułka. Śmieszne, ale zobaczymy, czy dobre połączenie. Prezentuje się to w taki sposób. Mamy tutaj podanie na zimno. Pachnie całkiem ok, ale próbujemy. Jeśli chodzi o sałatkę, jest całkiem ok, a jak, ale jak dla mnie jest, e, za mało przyprawiona, za mało wyrazista i warzywa są trochę twarde. E, wiecie, z sałatką jarzynową jest tak, że każdy ma swój ulubiony smak i, e, każdy robi ją w zasadzie inaczej, niby to jest ta sama sałatka, ale, ale wiecie. No i je, jakby jest ok, ja sobie ją zaraz doprawię, trochę soli, pieprzu i myślę, że będzie dużo lepsza. No ale tak jak mówię, e, no umie się ją robić trochę inaczej, e, więc przyzwyczaiłam się do tego smaku, więc tutaj jest, wiecie, jest ok, tak jak mówię, zjem i, i będzie git. Jeśli chodzi o kurczaka, to zwykły, przyprawiony, pieczony kurczak, bułeczka, e, miękka, bardzo fajna. Także ogólnie cała propozycja jak najbardziej spoko. Mm, kilka małych, drobnych minusów, Ale to nic, jest jak najbardziej ok. To już jest ostatni dzisiejszy nasz posiłek, jeśli chodzi o ten catering. No i muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę bardzo mile zaskoczona. Był to naprawdę bardzo pyszny, bardzo urozmaicony, naprawdę bardzo fajny dzień jedzenia. Jestem naprawdę zadowolona. Tak jak widzieliście, było to pięć posiłków, ale nie czuję, że jestem jakaś tam przejedzona i te pięć posiłków na spokojnie sobie zjadłam, mimo tego, że wolę mniejszą ilość. Ale myślę, że to dlatego, że jednym z posiłków był sernik, czyli taka fajna, słodka przekąska, a drugim posiłkiem był, był koktajl do wypicia, więc takie dwie mini przekąski w ciągu dnia wrzucone i od razu cały dzień jest bardziej spójny i to fajnie wszystko się łączy i nawet jeżeli tych posiłków jest więcej, to jakoś tego nie, nie czujecie, nie, ja też tego nie czułam i na spokojnie można było te pięć posiłków zjeść, także mega fajnie. Bardzo polecam. Jeżeli każdy dzień z diety od Wikinga jest taki, to jak najbardziej ja mogę jeść taki catering. Naprawdę bardzo fajne, bardzo smaczne jedzenie. Naprawdę coraz, coraz bardziej przekonuję się do tych cateringów, bo wychodzi na to, że te jedzenie z cateringów jest naprawdę dobre i, i naprawdę jeżeli musicie korzystać, to, to warto, bo jest to naprawdę bardzo fajne. Także w dzisiejszym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie mi znać, jakie macie odczucia co do tego odcinka, może testowaliście już ten catering i czy u Was też wyszedł on tak dobrze. No i oczywiście dajcie znać, jaki kolejny catering mam przetestować. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki! Pa, pa!